Złapałam mojego chłopaka na portalu randkowym, pisał z dziewczynami, wymieniali się fotkami i kiedy mu zrobiłam o to pretensję, to on powiedział: przesadzasz, portale randkowe to nie zdrada. Się zawsze zastanawiam, czy ja o tym muszę mówić, ale jak widzę takie komentarze, to okazuje się, że muszę mówić. Dwie rzeczy mi się tu nasuwają. Prawdopodobne rzeczy. Pierwsze, jakimi wartościami kierujecie się w życiu? Czy ustaliliście, czy macie wspólne? Bo prawdopodobnie wartością tej dziewczyny jest lojalność. Lojalność, czyli jest tylko i wyłącznie zainteresowana jednym obiektem miłosnym. U tego mężczyzny być może niekoniecznie. Pierwsza rzecz. Druga rzecz. Przesadzasz. Przesadzasz. To jest technika manipulacyjna, która ma na celu znieść odpowiedzialność, wprowadzić w poczucie winy i sprawić, że to w tej osobie jest problem, a nie problem jest w osobie, która rzeczywiście randkuje na portalach. Jak również wybielić taką osobę, to nie było takie złe. I trzecia rzecz, która mi się nasuwa, to hipokryzja. Hipokryzja, czyli ja mogę randkować na portalach, ale już kiedy przychodzi do odwrotnej sytuacji, to jestem oburzony. To jest właśnie podwójny standard i hipokryzja.